No dzień dobry. Ogółem.
Masz.
No właśnie, teraz będę obiad jadł. Miałem mało nagrywać, ale ogółem, co mam ogółem nagrywać? O, pojemnik. Otworzę, bo ciepła. O, tu położę na razie. Mhm. Przepraszam, że się rozmnęłem, jak to się mówi, bo tłusta. Dałem właśnie na kamelę. Tę kamelę ten kupił. O, no, <laughs> dwie łyżki wziąłem. To mała zupa jest, tą zupę, zupą zjedz tą bułkę. A nie wodą ty pijesz. O, masz. Ja nie wiem, o. Bułkę z wodą. O, obiad. <laughs> O, jajeczko. Jajeczko z bombasu, jajeczko z bombasu. Królika nie ma, a jajeczko jest.
O! A ja zupki szukam. A zupka tu. Ale równo nalała.
No jak to? Pojemnik, a jak to ma wlewać? A i co, gołąbki są?
Są.
I kotlety są?
Co?
Bo te kotlety jeszcze. Ja mówię gołąbki, a ten kotlety cztery.
Halo?
O, właśnie też właśnie usłyszałem.
Słucham? Halo?
Ale ty nie rozmawiaj. Jak ja już teraz nagrywam, to ty nie rozmawiaj.
Do kogo?
Hm, widzicie? Obiadu nie można spokojnie zjeść.
Tak.
Weź ten wyłącz telefon.
Dobra, później zadzwoń pan, bo, bo my teraz spożywamy.
Obiadu nie można zjeść.
Właśnie też ogółem się ogółem zrobiło smutno, bo dowiedziałem się, rozmawiałem właśnie y, z synem Stonogi, że właśnie Stonoga zamknęli go do aresztu. A Krzysztof ma ogółem napisać. To ogółem ja to nie wiem, jaka to sprawa, nic.
A weź otwórz.
No to, to tu nie potrafisz otwierać nawet, te?
O. Aha. Już.
No łyżka jest. Nie widzisz?
Widzę, ja idę się załatwić.
Hmm. O, to może z bułką. Bułki są. Bułki. Bułka jest. To można zupę z bułką zjeść. O. Mm.
Znowu starszy człowiek przywoził obiad. A jak major?
No bo wszyscy taksówkarze mnie znają.
Gdzie major? No my w domu.
No bo kartę. Wie, wie, wiedzą, że kartę zawsze. No i tak, to mogę powiedzieć, że ogółem Sławek się też wzburzył się, że mi ogółem dostałem bana. No ale ogółem, co ten ban? Co to jeden ban? To ogółem dwunasty ban. <laughs> Przez tyle czasu
Ile banów już masz?
dwanaście.
A! To ty rekordy bijesz w banach.
To się zrobiło. To nie była ogółem, to nie moja wina. Ktoś ze zazdrości po prostu, że ale już mam trzy tysiące prawie subskrypcji mam. Filmy nagrywam. O, mam już czternaście tysięcy wyświetleń. Temu będę nagrywał. Wziąłem nową kartę, bo tamta. Zobaczymy jak na tej karcie. Bo tamto w komputerze, w tamtym trzeba wyczyścić ją. O. O i dzwoniłem też do, do Sławka. A to z nowego numeru. Ale nie odbierał. Ale o, jak będzie oglądał, to na pewno będzie oglądał. Żeby po prostu masz podgląd jutro, wczoraj, nie jutro, wczoraj po prostu była osoba wpuszczona, a była ogółem nagrywane to, żebyś po prostu y, wyszukał od dziewiątej tam, to będziesz wiedział, do dziesiątej czy jedenastej, to dwunastej, tak przejrzeć to i po prostu trzeba te zdjęcie i byś wysłał es em esem zdjęcie. To się ogółem zrobi i się ogółem beknie za to i już tam to to gadanie. Są ludzie, którzy zajmują się tym. O, zupkę będę jadł sobie. Ciepła właśnie, dobra.
O. Drugie jajko. Jajo jem. <laughs> Ale ogółem mnie to no szkoda ogółem kanału. Może by która osoba pomogłaby odnaleźć mi tą osobę. Po prostu on za to wszystko zapłaci. Ponieważ ja co miesiąc miałem plus lajty ogółem. A co miesiąc od sześciu do ośmiu tysięcy za same reklamy dostawa, dostawałem pieniądze z YouTube amerykański. Ale on po prostu uparła się osoba, no Mercedesa, on mu dobrze, on dobrze stoi, taki Mercedes. On miał dwanaście tysięcy, a osiemnaście miał trzy i pół litra. To po prostu, a jak nagrywał, to widzicie, żeby za bardzo nie było go, to musiał tablicę zdjąć, tę uszczelkę, zdjął całą tablicę i położył na ziemię. I wtedy ja myłem samochód, a w tym samym czasie po prostu wrzucił ten erotyczny film, który ja trochę już teraz będę wiedział, jak ktoś będzie takie coś robił. Po prostu nie zobaczyłem. Bo, bo wrzuciłem, już było wrzucone i po prostu ja wrzuciłem, jak ten film po prostu wygląda i właśnie zobaczyłem, jak on mnie nagrywa, a i wyjął telefon i po prostu ten obrazek zobaczyłem. To takiego czegoś nie powinno być.
No dobrze, posiedzę w domu. O, mówi, o, trochę sadełka się. <laughs> Bo mam, o, mam dobre, o, a ty kupił cztery mleka, a, a budyń, a mleko dasz mi do tego, do tej odżywki, bo ja z wodą robiłem.
To już stoi, bierz.
A ja pierwszą zupę jem, to później następne muszę nagrywać, żeby gonić te straty.
Trzeba trochę odpocząć.
O, jajeczko z Bombasu. Ciekawe, w Bombasie jaka teraz pogoda tam.
Śnieżek pruszy, pruszy.
A ja mówię, w Bombasie jaka pogoda. Bo jak wyjeżdżałem, to było niezła, ciepła. <laughs> Niezła, ciepła. A właśnie, o jeszcze raz, bo pomyliłem się wcześniej, nie, złe imię podałem, bo Borysa. Pozdrawiam. O, następne. <laughs> Fajny też człowiek. A jak zobaczył cały te, o, z kim ja będę teraz rozmawiał. Przywitał się, wszystko, usiadł. Kurde, kogo ja widzę? <laughs> No, tacy ludzie są szanowani, którzy naprawdę chcą pokazać się, porozmawiać. O, byliśmy właśnie, cały ten ustawiał trochę i zaposiedzieliśmy. O, wcześniej pojechaliśmy
O.
hamburgery Zjedliśmy. O, kola zimna. O, jeszcze tak do tego. A dobra, ja nagrywam.
Pierwszy.
Pierwszy. To za wyrzuć. Tak pierwszy, tak. Przepraszam, chwali się pierwszy.
Pierwszy.
Ja nagrywam. Jem, nagrywam. Testuję zupkę Bożą. Mm. Dobre, bo tutaj trochę tłuszczu jest. Ale dobrze. O, o mówi. O, Asia mówi, o, to no to w domu jesteś, jak gadają, że ty nie w domu, gdzie ty przybyłeś. Ale to tak gadają właśnie.
Odpocznę. Trochę. Odpocznę.
No, odpoczniesz, bo się najadłem. <laughs> Bo tak powiedz od razu.
Jak będą pytać się, to powiedz, że z głodnym mogę porozmawiać.
No ja też już się najadłem. Kończę zupę pić. O. A ty, o, najadłem się, od, od razu wodę jeszcze popiję.
Popić trzeba.
O.
A, a,
Ale się najadłem, nie?
a.
<laughs>
Roza. Roza, dziecko.
O. Żurek.
Jajeczkowe dziecko Roza. Cztery jajeczko były. Cztery jajeczkowe dziecko Roza. <laughs>
Dobra, ty już się ogółem nie odzywaj, jak ja nagrywam, bo ja już jeden dostałem bana. To też były takie nieciekawe twoje filmy, twoje wypowiedzi. Mm.
Właśnie o, syn z Holandii dzwonił, że list, a i pytał się mój, o mój kanał. Mam, mówię, mam drugi. Też powiedziała przykro, że tak się stało. To, to, to jest taka właśnie popularność. Tak się dzieje właśnie. Nic się nie poradzi. Tacy są ludzie, którzy o, chcą ze mną, jak chcą. Wziął, podjechaliśmy, wyszedł, o kurde, otwiera, otwiera drzwi, całe to, o, kogo ja widzę. O, przepraszam. No, już od, od tydzień czasu do mojego przyjaciela dzwonił, żeby jakoś się spotkać, bo tu sam raz była wczoraj, bo też pracuję. Była okazja podjechać. Posiedzieliśmy, porozmawialiśmy, o kawę wypiliśmy, wcześniej coś zjedliśmy, o kole, a loda zjadłem. To lód, to na wierzchu lód, a po prostu pod spodem tam takie te były mm, pokruszone, takie tam rodzynki na wierzchu i po prostu to zamrożone, to śmietana bita taka z biała była, a to ogółem zamrożone, a na wierzchu było lód. I pomarańcz chyba, tak, plasterek. Bardzo, bardzo dobre to ogółem. Chwalę, jak to się mówi. I bardzo dobrze, że no, można, o, i co? Zawsze jak ja wychodzę i mówię, o, i miała pieniarka być, o, jeszcze było widno, szarawo się robiło i przyjechałem do domu. Odwieźli mnie. I coś się stało?
Nie. Nie.
No właśnie. Chyba można wychodzić z domu. No, maskę miałem. A w spodniach to właśnie czarno co mi ten. Ale będzie wyłapany. Poszukujcie w internecie.
Bo już mój imię, nazwisko już jest, ale to wszystko powolutku, powolutku, wszystko po prostu widzicie, ktoś ogółem zobaczył, chce w jakiś sposób mi pomóc, też pomaga, założył mi nowy kanał, który mógł, mogę sobie wrzucać filmy, powiedzieć na ten temat te słowa, a nie inne i po prostu jest to, a nie byle co. No dziękuję, że mogę. No trochę było mi smutno, bo niektórzy ludzie się martwili, że tak się stało.
Sklepie strawberry.
Niektórzy się martwili, a niektórzy byli zadowoleni. I z tego powodu mogę to wam powiedzieć. Ale to ja mam to gdzieś. Kto co o mnie myślę, myśli źle. O, tak mogę powiedzieć. No, wszystkich wspaniałych widzów, dobrych, którzy mnie chcą oglądać w jakiś sposób. O, nawet mogę powiedzieć, tak nagrywała. Przepraszam bardzo, ale nie będę, bo mówiłem wcześniej na tamtym kanale, nie będę nic złego na twój temat. Ogółem jesteś też kobietą, nagrywasz i po prostu sama powiedziała, że trochę Leni też przykro się zrobiło. No, bo ty ogółem też nagrywałaś. Ty więcej nagrywałaś na mój temat, temu to po prostu nazbierało się z całej Polski, całe te wszystko, po prostu wszystkie, jeden kanał, drugi kanał, trzeci kanał, piąty, szósty i po prostu oni zbierają się i łomoczą kogoś po prostu i po prostu to tak się dzieje, że po prostu wiadomo, organizm to nie, to nie bąk, że łym puścisz z dupy bąka i bo poleci. <laughs> O właśnie. No tak, widzicie, kulturalnie sobie powiedziałem, nie ma u mnie jakiegoś brzydkiego słowa. To właśnie tak powinno być, a nie po prostu y, dożyć, jak niektórzy, o to, to, to i przyklinają i wyzywają, nie wiadomo co. Takiego czegoś nie powinno być. I miłego dnia życzę. No, super była smaczna zupka Boża.